Elo trzy dwa zero, z tej strony wasz nowo poznany youtuber Greeny. A dzisiaj w Zielonych Newsach będę opowiadał o moim nowym kanale. Dlatego chodźmy już, żeby nie było, że w tyle będzie czarny ekran, tylko niech lecą sobie marble. A więc pierwsze zasady mojego kanału są takie. Wszystko, co ważne, musi być zielone. Oprócz oczywiście moich ws-, moich współkolegów, którzy też mają kanały i fajnego montażu, bo w montażu nie zawsze wszystko, co zielone, jest fajne. Niestety. Czasami też trzeba użyć innych kolorów. No dobra, a teraz informacje, o czym w ogóle będzie ten kanał. Pewnie się pytacie. Będzie on oczywiście o grach, jak już widać. Yy, na pewno będzie też dużo Robloxa, trochę gry, której pewnie nie znacie, bo, bo, bo ta gra już... Bo ta gra miała swój prime w dwa tysiące trzynastym. Geometry Dash też będzie dużo tej gry, bo, bo po prostu ją lubię. Będzie dużo Robloxa, trochę też Minecrafta na pewno będzie. Yy, no i jeszcze jakieś gierki, które później zainstaluję na przykład będą. Ale w większości Roblox i Geometry Dash. Minecrafta trochę mniej, bo no, chyba każdy z was, kto grał w Minecrafta, wie, jak to jest długo sobie pograć i zgubić wenę na Minecrafta. <sighs> Właśnie dlatego teraz jadę zielonym Marble Runem. Ogólnie to bardzo fajnie było tworzyć kanał. Właściwie szybko to przebiegło. A swoją drogą moimi kolegami są już trochę bardziej znani, że tak to ujmę, moi koledzy, bo a tak naprawdę to są moi najlepsi przyjaciele. Greeny to ja oczywiście, a razem z nimi R T, którego może znacie, bo jest on najpopularniejszym ze wszystkich, no i Peter też jest popularny, ale trochę mniej od R T'ego, bo R T zrobił sobie kanał jako pierwszy. Właściwie to stworzenie kanału przebiegło szybko, w ogóle to subskrybujcie ich i też mnie, łapkujcie. Tak wiem, że takie rzeczy się mówi na początek albo na końcu odcinka, ale pomyślałem, że trudno, zapomniałem, nie będę robił odcinka od nowa. Młotko. Yy. Oczywiście, no, będę z nimi tworzył content, tylko trochę mniej niż samemu, no bo, bo wiadomo, nie zawsze da się zrobić z kimś.
ko- content. A tak w ogóle to miałem jeszcze swój stary kanał, na którym obecnie mam dwa filmy i to w zasadzie na nim jest wszystko, gdyż wylogowałem je z niego i tak nie za bardzo mogę się na niego zalogować, więc stworzyłem nowy i mam challenge. Teraz przez siedem dni będę tworzył codziennie przynajmniej jeden film na kanale. A więc dzięki za oglądanie, życzę mi powodzenia i cześć!